Witam wszystkich, tu Hikomikos i ogłaszam, że poszukuję kart z serii Plasma Storm. Są to karty takie jak Hypnotoxic Laser oraz Coreless. Dodatkowo oprócz tych kart potrzebny mi jest również Computer Search z setu Boundaries Crossed i czego jeszcze szukam? Tak poza tym. Są to trainery N, ale tu chyba gdzieś ich nie mam. Poza tym Rayquaza EX może być nawet z puszki. O, już mi się przestawiła coś. Rayquaza EX, jeśli macie taką kartę, to chętnie się za nią zamieniam. Co tam jeszcze się przyda mi? N, Trainer, Profesor Juniper, Rocky Helmet niech będzie też, Eviolite, Double Colorless Energy. Jeszcze z tego co pamiętam, byłby to na przykład jeszcze taki N może być. Mi tam obojętne. Jeśli macie jakieś z tych kart, to możecie do mnie pisać na maila hikomikos@gmail.com. I również szukam Skyly, wszelkich kart Ace Spec. Trainery to są takie. Najbardziej mi zależy na Computer Search Trainer, bo to dobrze się przydaje. Ewentualnie Lugia EX chcę mieć. Cobalion EX, bo się z nim muszę wymienić. Darkrai EX i Mewtwo EX. To też są takie poszukiwane przeze mnie karty. Dodatkowo też szukam Plasma Energy. A jeśli chcecie się zamienić ze mną, to również karty z Legend Makera. Ale to w prywatnej wiadomości musicie do mnie napisać, jakie macie rewersy Holo i EX. Przykładowo reverse się świeci na holo i ma znaczek Legend Maker w rogu. Dobra. hikomikos@gmail.com. Ewentualnie możecie pisać do mnie na Skype Hikomikos. To tyle. Na razie. Cześć. Wymieniam się wtedy, kiedy mogę i odpisuję tak samo. Więc czasami trzeba czekać parę dni.